Nasyp!
Wyrzucić
Wyrzuć do plastiku! Wyrzuć do plastiku! Wyrzuć do plastiku! Wyrzuć do no, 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 no. Tu, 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 tu.
Nieźle. Ładnie jesteś rozciągnięta. Chcesz poduszkę? Pewnie skończę. Nie trzeba. Już skończyłam. Darek zabronił ci ze mną rozmawiać? Po prostu nie mam ochoty. Lojalna z ciebie żonka. Kasia, czy ty jesteś szczęśliwa? A u ciebie wszystko w porządku, Panna? Nawet lepiej. Tak? A powiedz mi, jak tam wieczór panny czy ty jesteś?
Sonic!
Wymyśliłaś go. Przyjaciółka pewnie też nie istnieje, co? Istnieje. I możemy się nawet rozumiem spotkać. Oczywiście, jeśli noc ci pozwoli. Wolałabym się spotkać z piranią płatą niż z tobą. Coś się nie boisz? Coś z tobą jest nie tak. Ja to widzę. Niedługo przez ciebie. Nie przeszkadzaj. Nie pamiętam. Rozmawiam chyba nic się stało. Dobrze się dogadujecie, nie? Jest miła. Na pewno bardzo się stara.
No to wiecie.
A ty
Zależy jej na dobrych relacjach z tobą. Jak tylko to moje, to pewnie wolisz dużo częściej spotykać.
Nie, mam nadzieję.
Kochać dzwonili do mnie z pracy, niestety nie zdążę. Zakażenie krwi na oczy Mariana.
Mm.
Muszę jechać do szpitala. Antosia, jak chcesz jechać ze mną, to się zbieraj.
Zawiadam Donatę. Dobrze? Dobre to, ale może kliknę
Była wszystko?
Sławek mi się nudzi. I przestań robić tak, bo to aktywnie.
A ty byś chciała telewizję kiedyś w klatce?
Nie wiem.
No właśnie. O, tu jesteś. Zaraz po ciebie przyjdę.
No i co, złapałeś go?
Sklep Play!
Fuj, do toalety z tym. No i jak? Co?
Są już wyniki matur?
Ech.
No już są.
No to sobie sprawdź.
No ale co, nie jesteś ciekawa?
Mówiłam ci już, że te matury nie są mi do niczego potrzebne.
O, dobra, to daj mi loguj hasło i sama sprawdzę.
Wyślę ci S M S.
Już nie chcę spać.
Boże, no bo jeszcze nie zasnęłam, no weź.
Dobra, to jest niż żółty.
Karolina jeszcze troszkę to ją wybiegnie.
Urocza dziewczyna. Ale tak między nami, to jest poważnego. Na razie, w sensie.
Jeśli ci to interesuje poważnie, to traktuję ją bardzo poważnie.
Tak.
Ozu!
A jeśli ci się to nie podoba, to...
Ozu!
Nie, nie, wręcz przeciwnie, nie. Bardzo mi się podoba. Widać, że jest ambitna, dobrze na ciebie działa. Dlatego wiesz, y, tak sobie myślę, że to trzeba dobrze rozegrać. No wiesz, żeby nie było znowu sytuacji, że ty wszystko robisz jak trzeba, a dziewczyna tego nie docenia, nie?
Mm. Tak to jest.
No.
Nie znam. Bez przesady.
Tylko ja znam ten proces, ten proces. To nie wiem, jak jest zbyt łatwo. One też chcą trochę, wiesz, powalczyć.
Myślisz?
Ja wiem. Im mocniej się będzie starała, tym bardziej cię doceni. Tak to działa.
Mhm.
Cwaniara. Mamusia cwaniara.
Jeszcze
Dobrze, gdzie pani
Nie zakładamy najbliższego, dobrze?
Ale czytałam w internecie, jest pięćdziesiąt procent szans, że nie przeżyje.
Spokojnie. Internet to nie jest najlepsze źródło informacji.
Dobra, zrobiliście mu operację, teraz zerwał się serca. Co robicie, żeby wyzdrowiał?
Robimy wszystko, co w naszej mocy. Koledzy podali mu antybiotyki, podali mu leki wzmacniające krążenie. Jest naprawdę duża szansa, że z tego wyjdzie.
Jak dużo?
Większa niż w internecie.
Kiedy będzie świadomy?
Nie wiem, dopiero wszedłem, błagam. Proszę pani, najważniejsze teraz.
Mam nadzieję, że
Musimy zbić mu temperaturę i uspokoić mu tętno. Okej? Poczekajcie tutaj, bardzo proszę. Jak się czegoś dowiem, to do was wrócę.
Jestem.
Ostatni quiz. Jak matura?
Jeszcze nie ma wyników.
Co? O tej porze jeszcze nie?
No, sprawdzałam pół godziny temu.
Żartujesz, dzwonię do Moni.
Nie dzwonię, bo sprawdzałam pół godziny temu.
Jak sprawdzałaś?
No dała mi hasło do logowania.
To ja też chcę. Daj.
Proszę bardzo. W ogóle powiem ci, że się Strasznie dziwnie na mnie zachowywała. Jakby jej kompletnie nie zależało, albo... Albo się tak po prostu stresuje. Co? Czy to jest...
Rewelacja.
Popatrzymy, patrz. Ma, ma osiemdziesiąt dwa procent.
Jeszcze tego będziesz jeszcze lepiej.
Wszystko świetnie.
Dzwonię z gratulacjami.
I co?
Nie odbiera.
A ty pamiętasz, że mieliśmy H P odebrać? Tylko nie wiem, o której godzinie kończy.
Ciekawe, czy już ma. Spokojnie, jeszcze zdążę wypić kawę.
Wiedziałem. Wiedziałem, że Mania jest zdolna. Mówiłem ci.
No, no,
Ja a, albo nie tylko, bo te środowisko, w którym się wychowujesz z kimś, to, to też ma znaczenie, no.
Już dosyć tych pożegnań. Bądźcie spróbujcie, naprawdę.
Będzie dobrze.
Dobrze, ogarniemy, damy radę. No leć, leć,
Bądźcie szczęśliwi, bawcie się dobrze.
Witaj,
Pa!
No, do zobaczenia.
Zapraszam.
Nie ma potrawy?
Szerokiej drogi, kochani.
Oj, bawcie się dobrze.
Chodźcie, chodźcie.
No fajnie, fajnie.
Muszę się będziemy zbierać. Ale się A gdzie jest Darek? Nie widziałam go dzisiaj.
Poszukam go. I też będziemy zaraz się zbierać.
Na pewno? Tak, to w końcu mój mąż.
Ładnie.
Ale ładnie dobrze, czy ładnie źle?
Właśnie nie wiem.
A co się dzieje?
Są wyniki matmy.
A to dzisiaj. I jak jest? Dobrze? Bardzo dobrze. No to gratulacje. No to czemu się tak czaisz?
Właśnie nie wiem, co z tym zrobić.
W sensie?